Witajcie, kochani. Dzisiaj temat kontrowersyjny. Wyszczepianie Polaków. Słuchajcie, trzymałam się dzielnie, po prostu wysłuchiwałam tych wszystkich haseł, ostatnia prosta i tak dalej. Mówię: nie, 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 ja nie. No ale słuchajcie, no trzeba dbać o innych, trzeba dbać o zdrowie. No wszędzie hasła, wszyscy celebryci, wszędzie billboardy, no po prostu taka nagonka, że no ciężko taką presję udźwignąć, słuchajcie, więc dzisiaj postanowiłam się zaszczepić dla swojego zdrowia i zrobię to na waszych oczach, także obserwujcie bacznie i patrzcie, czego się nie robi dla swojego zdrowia. Więc tak, jak już wiecie, są 3 dawki. Koniecznie muszą być 3 dawki. Chociaż słyszałam już o czwartej, no ale nie wiem. Ja mam tutaj 3 preparaty. Tada! I będę się szczepić. Więc pierwsza dawka. Jakoś przeszło. Żyję jeszcze. Nie zachęca to zapachem. Ojeju. Ojeju. Ku zdrowotności, słuchajcie, ku zdrowotności. Dwie dawki i ciągle żyję. I kochani, trzecia, ostatnia. Chociaż nie wiadomo. Znośnie. Także trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że nie zaliczę zgonu. Dobra. 3 dawki zaliczone. I teraz pokazuję Wam, jakich preparatów ja użyłam, żeby zadbać o swoje zdrowie. I gorąco Wam polecam. Pierwszy preparat to jest kiszony buraczek, który Wam na pewno nie zaszkodzi. To Wam gwarantuję. Drugi preparacik to ocet jabłkowy, najmniej smaczny. No ale czegoś nie robi dla zdrowia, tak? I trzeci preparat, jaki ja użyłam, to kapusta kiszona. Sok z kapusty kiszonej. Więc słuchajcie, dbajcie, kochani, o swoje zdrowie. Polecam Wam taki typ szczepienia, bo to jest na pewno, wyjdzie Wam to na zdrowie, to Wam gwarantuję. Może nie w takich ilościach. Opowiem Wam o skutkach ubocznych. <laughs> I życzę Wam miłego wieczorku. Trzymajcie się cieplutko i zdrowo. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani.